Mieszkańcy Corrientes, dużego miasta w północno-wschodnim zakątku Argentyny, twierdzą, że ich zwierzęta są atakowane przez mityczną czupakabrę. Nieznane zwierzę pozbawiło tam życia i okaleczyło 3 krowy w ciągu jednego miesiąca. Drapieżnik usunął ich organy czystymi cięciami i nie pozostawił po sobie jakiegokolwiek śladu krwi. Hodowca Hugo Valenzuela jest przekonany, że nie były to psy ani sokoły, ponieważ nie znalazł żadnych śladów piór, ani też dowodów świadczących o tym, że jakieś zwierzę chociażby wąchało martwe krowy. Nie było też żadnych śladów ludzkich stóp, a przed okaleczeniem i śmiercią zwierzęta były zdrowe. Większość incydentów tego typu, do których dochodzi w Ameryce Południowej, bywa przypisywana zagadkowej czupakabrze. Jeszcze w 2019 roku doszło do bardzo wielu okaleczeń bydła w północno-zachodniej prowincji tego kraju, Catamarca, która znajduje się tuż przy granicy z Chile. Były to dziesiątki przypadków, o które niektórzy obwiniali kosmitów, inni długopyską mysz padlinożerną Hocicudo, a zdecydowana większość mityczną czupakabrę. Bardzo podobna seria incydentów miała miejsce rok wcześniej i podobne okaleczenia zgłoszono w prowincji Santiago del Estero w północno-środkowej Argentynie, również dzieląc winę pomiędzy czupakabrę, kosmitów i Hocicudos. Z komentarzy na portalu informacyjnym Corrientes Today wynika, że hodowcy są sfrustrowani i zaniepokojeni całą tą sprawą. Pozostałe okaleczone krowy pojawiły się na tym samym obszarze pola, około 400 metrów od dróg i w pobliżu budynków mieszkalnych. Co ciekawe, żadne z tych zdarzeń nie zostało jeszcze zgłoszone policji wiejskiej. Rolnik początkowo sądził, że były to jedynie odosobnione epizody, lecz utrata trzeciego zwierzęcia w tak makabrycznych okolicznościach najwyraźniej skłoniła go do refleksji. Mężczyzna nie wykluczył opcji rozstawienia pułapek lub monitoringu wideo, aby monitorować ruch na swoich polach. Jak zapewne wiecie, Argentyna nie jest odosobnionym przypadkiem, a obserwacje czupakabry są zgłaszane niemalże na całym świecie i mało które pozostają spójne co do wyglądu tego stworzenia. Po rozpoczęciu nowego milenium relacje na temat tej bestii zaczęły nadchodzić z Ameryki Północnej, a potem przeniosły się do Azji i Europy. Większość z incydentów przypisywanych czupakabrom nigdy nie uzyskuje swojego wyjaśnienia, ale wysysanie krwi ofiar pozostaje jej znakiem rozpoznawczym. Ilekroć dochodzi do takiego incydentu, winą niemal natychmiast obarcza się mityczną kryptydę.